Jestem wściekły. W Krakowie od lat powtarza się, że golf to rozrywka dla bogaczy, a miasto nie jest gotowe na pierwsze publiczne pole golfowe dla mieszkańców. Politycy, aktywiści, organizacje społeczne wszyscy zgodnie powtarzają te same mity i kłamstwa. A prawda? Prawda jest taka, że golf łączy pokolenia, uczy cierpliwości, daje nam zdrowie i jest na każdą kieszeń. Popatrzcie na osoby, które grają mimo to. Znam wśród nich listonosza, pielęgniarki, nauczycieli, lekarzy, seniorów, dzieci, młodzież, studentów, prawników, urzędników. Wszyscy wybrali golfa. Wszyscy są w elicie, bo wybrali zdrowie i ruch. Dlatego powstaje portal Golf dla Krakowa, żeby obalić wszystkie te mity i rozbić zmowę milczenia. Będę podawał rzetelne informacje dla tych, którzy o golfie nic nie wiedzą. Będę przedstawiał historię ludzi, którzy zakochali się w tym sporcie. Będę przedstawiał faktyczne koszty uprawiania tego sportu, a nie to, co wam się opowiada. Będę starał się przybliżyć wam tą dyscyplinę i zachęcić do tego, żebyście spróbowali zagrać w golfa. Nie dajcie się przekonać, że golf to dyscyplina sportu tylko i wyłącznie dla bogaczy. Golf jest dla każdego i spróbować może każdy. Odnaleźć w tym sporcie ciszę, spokój, radość, nowe znajomości, nowych ludzi, przyjemność obcowania z zielenią i przyrodą. Dlatego proszę Was, subskrybujcie kanał Golf dla Krakowa, udostępniajcie go każdemu, komu się da. Lajkujcie, komentujcie, dyskutujcie. Piszcie, co myślicie o tym sporcie. Razem wyrwiemy Kraków z kłamstw i wybudujemy pierwsze miejskie pole golfowe. Pole, które będzie służyło dla nas wszystkich.